Witamy fanów mymma. Jesteśmy z Martinem Lewandowskim już po gali. Martin, powiedz jednym zdaniem, jakbyś ocenił publikę w Szczecinie.
Zajebista. Takiego wsparcia życzyłbym sobie w ogóle na każdej gali dla wszystkich zawodników, nie tylko polskich, ale no publika no nie zaskoczyła mnie, jakby spodziewałem się, że wiesz, widząc, co się dzieje, jak zapowiedzieliśmy, że tu przyjeżdżamy, więc no, publika dała bardzo, bardzo radę.
A twoja walka ulubiona tego wieczoru, która ci się najbardziej podobała?
Helson i Anzor, zdecydowanie. Fight of the night, jak dla mnie.
Wielu ludzi powiedziało to samo, a powiedz Szczecin, czy będziemy wracać do Szczecina przy kolejnej gali? W sensie w przyszłości.
No tak, no ciężko na 2015 teraz mi taką deklarację złożyć, ale wiesz, no halę wypełniliśmy po brzegi, publika mega świetna. Wiesz, prezydent, który jako pierwszy wyciągnął do nas dłoń, zaprosił nas tutaj, no wszystkie są powody, żeby tutaj wrócić. No zobaczymy, jak się jeszcze ten grafik na 2015 poukłada. No pamiętaj, że to jest kwestia naszej dostępności, naszego jakiegoś tam rytmu organizacji gal, no i też dostępności tutaj hali, więc wiesz, no.
A powiedz też, jeśli chodzi o przyszłość, o następne gale, szykujecie jakiegoś ciekawego zawodnika, w sensie kogoś nowego ze śmietanki przygotować, ściągnąć tutaj do KSW?
No wygląda na to, że u Mameda będzie jakaś nowa postać, kompletnie nowa, nie, dotychczas nie walcząca u nas na galach. No tak teraz ci powiem, no na przyszłość, znaczy wiesz, no rozmów takich z zawodnikami, no to wiesz, jest prowadzonych dużo. No teraz, jak rozumiesz, nie będę o nich <laughs> mówił, bo ponieważ w części po prostu nie mamy dogranych, ale już część, no nawet już wydaje mi się, że KSW 29 już przyniosło jakieś tam nowości i świeżą krew na galę, no.
Zgadza się. Powiedz, co z ekspansją KSW poza granice Polski. Zaczynamy w Londynie, tak? A co później? Czy są jakieś plany już, kroki poczynione w tym kierunku?
No nie, tak daleko jeszcze nie wybiegamy. Jeżeli chodzi o organizację, wiadomo, gdzieś tam po głowach jakieś pomysły chodzą, ale to są na razie tylko naprawdę pomysły, jakieś idee, ale w ogóle nie poparte na razie żadnym jakimś, nie wiem, researchem.
Tak, nie baliście się UFC, zrobiliście galę w tym samym dniu. Myślisz, że to był dobry pomysł?
<coughs> Słuchaj, no nie kontaktujemy się i nie dogadujemy sobie wspólnie, terminów organizowania gal. Wiesz, no tutaj my im nie zagrażaliśmy, ani oni nam, no. Nie wiem, to może tylko na oglądalnościach gdzieś tam się odbić i to jest jedyna rzecz, ale nie, jakby wiesz, no. No nie zrobili dzisiaj dwie gale, więc jakby no naprawdę są kozaki.
Tak. A co powiesz na temat występu Janka, który jednak nie był faworytem, a w pierwszej rundzie udało mu się znokautować swojego przeciwnika na UFC?
No nie wiem, czy nie był faworytem, mam wrażenie, że był faworytem od początku.
No, u bukmacherów raczej nie był.
No bo przyjechał, wiesz, z jakiegoś kraju, którego oni do końca nie rozpoznają i wiesz, i to jest tak, no dokładnie, więc jakby no co oni mogli wiedzieć.
Tak. Gdzie niedźwiedzie polarne chodzą i jest mróz.
Nie, dla mnie od początku Janek tutaj, wiesz, jakby takie typowanie właśnie zawodników naszych, nie walczących u nas, to bardzo śmiało ja mogę typować.
Jasne, dobra. Dzięki i powodzenia przy następnej gali.
Dzięki serdeczne, dzięki.